Cześć wszystkim. Full Body Story powraca, kochani. Po roku nieobecności stwierdziłem, że pora skończyć z tym, co do tej pory się działo, czyli angażowaniem się w rozwój osobisty. Chociaż nie do końca, ponieważ cały projekt Full Body Story też jest częścią rozwoju osobistego i to właśnie teraz będę chciał Wam pokazać. Przez ostatni rok nie było mnie na kanale ze względu na to, że zająłem się rozwijaniem biznesu, rozwijaniem siebie jako ojca, jako partnera, jako człowieka. Teraz chciałbym pokazać Wam efekty mojej rocznej pracy, które niekoniecznie wiążą się z jakimiś wynikami sportowymi. Na pewno nie będziemy wychodzić z tego, żeby pokazywać Wam moją przemianę, ze względu na to, że to cały czas jest w toku. Aczkolwiek troszeczkę połączymy to z tym, jak wygląda moje życie. Troszeczkę bardziej niż do tej pory. Myślę, że będzie to fajne doświadczenie dla mnie, a dla Was może nauka. Po to, żeby pokazać Wam, że można od zera dojść do niekoniecznie milionera, ale spełniać swoje marzenia, tak żeby czuć się szczęśliwym. Ja przez ostatni rok zapracowałem na to, żeby zrealizować swoje ambicje i to wszystko chciałbym Wam właśnie teraz pokazać. Jesteśmy na jarmarku, na rynku we Wrocławiu. To tu we Wrocławiu wszystko się zaczęło. Tutaj poznałem mnóstwo ludzi, którzy pomogli mi w tym, aby się rozwijać. To tutaj z moim serdecznym przyjacielem Mateuszem nagraliśmy dla Was parę filmów. Podróżowaliśmy, nagrywaliśmy te filmy z różnymi ludźmi w różnych miejscach. Chcielibyśmy to robić nadal. Pokażemy Wam, jak wygląda moje życie od podstaw. Nie będziemy nic ukrywać. Tematy, które do tej pory były dla Was niejasne, chociażby soki, też będziemy omawiać. Także dla ciekawskich pokażę Wam całe swoje życie, plus do tego to, jak rozwinąłem się przez ostatni rok. Mam nadzieję, że będziecie chcieli to oglądać, mam nadzieję, że będziecie czerpać z tego inspirację, a ja dzięki temu będę się napędzać do tego, żeby robić coś więcej. Wczoraj odwiedziłem Michała Mikulewicza, przybiliśmy sobie piątkę. Jeżeli chodzi o jakieś angażowanie się w współpracę, z, czy to z Michałem, czy z kimkolwiek innych, Nie mam na ten moment ambicji do tego, żeby realizować się w tej właśnie kwestii, aczkolwiek to, co było wcześniej, to o czym wspominałem, że chciałbym wystartować w zawodach, to nie jest jeszcze skreślone. E, cały czas e, mam kontakt z Szymonem Mosznym, cały czas pracujemy nade mną i coś z tego będzie. Pokażemy Wam to na pewno w najbliższym czasie. Chciałbym Wam pokazać też kilka innych aspektów życia. Chociażby to, jak rozwinąłem się przez ostatni rok, jeżeli chodzi o biznes, jak zmieniło się moje życie, jakie mam teraz podejście do pewnych kwestii życiowych. Jest to dla mnie ważne. Chciałbym Wam pokazać, jak to wygląda z mojej strony. To, co do tej pory było, treningi z kulturystami, Blessing Awodibu, Tomasz Lech, Michał Karmowski, Michał Mikulewicz, Patrycjusz Wróblewski. Dało mi to mega petardę energię na to, żeby tworzyć coś więcej. Stworzyłem coś więcej. Przez ostatni rok tego nie widzieliście. Zobaczycie to teraz. W tym sezonie będzie mega petarda. Uwierzcie mi, że to, co mam teraz w głowie, chciałbym przełożyć w taki sposób do internetu, żeby to naprawdę oddziaływało na ludzi. Chciałbym zostawić część siebie i na pewno to zrobię. Podsumowując, będziemy podróżować, będziemy trenować, będziemy wskazywać Wam drogę, będziemy Wam pokazywać, jak żyć. Będą fajne fury, będą fajni ludzie, także zapraszam do subskrybowania kanału. Na pewno będzie się działo, na pewno to nie jest moje ostatnie słowo. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć.